Szanowni Państwo, i to kolejna historia, którą dla Was przygotowałem. Otóż pytacie mi się bardzo często, czy zmarli nasi widzą nas na pogrzebie, a czy siebie, swój pogrzeb przeoglądają. Pewna pani, a właściwie pani Teresa, przyjechała do mnie z Ciechanowa porozmawiać ze swoim mężem, który zmarł, Edwardem. No, oczywiście mówiłem jako medium, mówiłem w pewnym momencie, pyta się: Edwardzie, mój kochany, a widziałeś swój pogrzeb? Ja tak lekko się wycofałem, zmarszczyłem drzwi i mówię: chcesz o tym mówić? A co się stało? No przecież widziałem, jak się dwóch synów moich pobiło i wpadło do środka o głupi samochód. Otóż, proszę Państwa, tak, na pogrzebie dwóch synów zaczęło się dochodzić, komu będzie należał Mercedes po zmarłym tatusiu. I tak się zaczęli popychać, i tak zaczęli dochodzić do siebie, że wpadli do tego grobu na tą trumnę. No, co się potem działo, to już nawet nie będę opowiadał. Widzicie Państwo, widział, obejrzał, czyli zachowujmy się, bo nasi zmarli są obok nas. I tu odpowiadam na pytania, czy zmarli widzą nas na pogrzebie. Widzą, dlatego zróbmy tą ceremonię tak, jaka powinna być. Ot krótka taka historia, ale pokazuje, że lepiej się zachowujmy. Kochani, zapraszam do kolejnych historii, których mam bardzo dużo i każda jest inna i każda jest przejmująca, bo opowiadamy sobie ją tutaj tak luźno, ale ludzie, którzy są, którzy słuchają tego, których to dotyczy, bardzo emocjonalnie to wszystko przyjmują. Ja z nimi również. A więc do następnej historii.